Siemanko, witam was w kolejnym odcinku serii gry Minecraft. A więc tak, <clears throat> sorkę. Hmm. Myślałem sobie co zrobić i tak, przetopimy kamień lub może będziemy gdzieś tam kamień. W sumie nawet myślałem, aby tutaj to wypełnić. Właśnie po prostu wypełnić tam kamieniem. Można zrobić tu schodki i zrobić taki ala balkonik, nie? No po prostu wiecie, e, troszeczkę tak jakby to powiedzieć, o kurczę, no, no, e, ten, e, jakby wam to powiedzieć. Chciałbym, <clears throat> przepraszam, e, chciałbym to zrobić coś na takiej zasadzie takiego, Boże, no balkoniku wejś, wejścia takiego, będziemy mogli sobie swobodnie po prostu tutaj wyjść, nie? I ten, i sobie gdzieś tam popatrzeć po prostu, co nie? Jak to wygląda. Wiecie, tu wychodzimy po prostu na górę i mamy szklany, ten, szklany sufit, co nie? Ale dobra, no najpierw sobie ten odłóżmy. Mhm. Właśnie, w sumie kilofa nam brakuje, żeby to skopać. E, zobaczymy, <clears throat> zobaczymy gdzieś tam kamień, czy mamy przetopiony w sumie. Eee, złoto, tam miedź i stal powinna się już nam przetopić. A, no zacznijmy odtąd. I w sumie cyk, cyk i cyk i cyk. A to już nic nie ma. <clears throat> No i nie mam. Ale troszeczkę sobie przyciszę. Dobra. Ja się tam... A, jeszcze właśnie na trzy piece potrzebujemy. Dobra, a w sumie w tym coś mamy? Nie, nie mamy. W sumie byśmy mogli dać jeszcze tam <clears throat> jednego staka. I tak szybciutko będzie. O Boże, co ja zrobiłem? Jezu. O Jezu. Prawie się pomyliłem, sorka. A nie, ja zapomniałem, że tu się tylko ten, Boże, rudy ten przetapia, a nie to, Jezu, okej.
Ziemia się nie. Ja sobie nawet wezmę tą ziemię. A nie, nie, nie. Gruboziarnistą gdzieś tu zostaje. Bo wiecie, ja tam nie wiem, do czego jest ta gruboziarnista ziemia. I wolałbym to tak na wszelki wypadek zostawić. Może się do czegoś przyda. Nie wiem, lepiej sobie zostawić. Mm. Chyba kapie nam z sufitu, czy co? Jezu. No dobra. Mhm. Szybciutko ten kilo, lecimy do góry. Teraz... Oj, no Boże, nie wiem, co mi się tak coś ścina, Boże. No to cyk, tutaj podlecimy właśnie z tym. I właśnie teraz korzystając z tego, iż jestem dość wysoko i mogę tego sobie ten skopać trochę tej ziemi. O, dobra. W sumie to byśmy mogli poprawić dotąd już. No, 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 w sumie też tak, no, dobra. Tak, zrobimy tak, że właśnie poprawimy stąd. Cyk. A, dobra. <clears throat> No zaraz. Bo ja wiem, że nam się tutaj kończyło od tej strony, a w sumie jakby tu... Let's go, let's go. O. I to już się kończy. To w sumie... Tak podlecimy właśnie do tej do tej strony, o. I tu sobie wypełnimy kamieniem. Wchodzimy to w tamtą stronę i to jakoś powypełniamy potem w sumie.
Myślę, <clears throat> kurczę. Czyli w sumie taki mały wąwóz to mi się podoba. Myślę, że na to skopać. Hmm. O, właśnie. Właśnie dotąd. O kurczę. Hmm. No dobra, to już może tak wygląda w sumie. Dobra. A to może na luzie. Okej. Dobra. No to skopiemy, żeby to wyglądało troszeczkę jakby, jakby był no taka, wiecie, kurczę. <clears throat> Żeby to zadziałało troszeczkę na takiej zasadzie iluzji, że jak tu będzie troszeczkę w dół, to jakby się wydawało głębsze w sumie, co nie? A tak naprawdę głębsze by było, gdyby od tej strony mniej było materiału w sumie, co nie? W sumie dobra, skopmy to tak. Dobra.
Okej, z tym się pospieszyłem w sumie. To niech tak zostanie. Dobra. Jeszcze tylko tutaj kawałek w sumie. Tylko skończyć ten kilof. No i koniec. Dobra, co tyle by z tego było. A, no właśnie, w sumie musimy... O Jezu, nie brakuje nam. No. Nie, no dobra, dobra. Mm. To jak zbierzemy drewno, to tam wypełnimy. Ale że tylko jeden kawałek trochę to mnie w sumie denerwuje, ale trudno. Dobra, oddam tylko w sumie te zasoby. No to wezmę i gdzieś tam na górę wsadzę, bo będzie miejsce pewnie. No to pamiętam, że to powinno być. Zaraz co nie to. Dobra, kurczę, to już dajmy. Rzodkiew to na górę. Zbroję do konia to nie wiem gdzie.
Może być. Kurczę, w sumie ciągle się zastanawiam, jakbym mógł to jeszcze ten ogrodzić. Może takie lustrzane zrobimy, kurczę? To by nam zajęło? Nie, no dobra. To pomyślimy w następnym odcinku. Ja dzisiaj chciałem tak na szybko coś tutaj... Ojej, oj, odłączył mi się pas, sorka. Jezu, dobra. To i myślę, że i tak będziemy właśnie kończyć. To mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za oglądanie i siemanko.